No słuchaj, dużo jest jakby, to nie jest niewłączony mikrofon.
Ale jak, ale wiesz, że robię tyle filmów dziennie, chyba z pięć filmów dziennie montuję, to jak, jak jedna wpadka mi wpadnie na tydzień, to takie małe błędy, czasem ortograficzne, czasem jakieś inne.
Pięć, dziesięć masz robić! K***a, pięć! Kto pięć dzisiaj? Pięć to sobie dzisiaj wiesz, kto może robić? Nie chcę mówić kto.
Cześć kochani, witam Was na moim kanale. E, tak, dzisiaj postanowiliśmy zrobić takiego małego psikusa. Jak wiecie, zrobiłam prezenty dla wszystkich, ale w tym wszystkim pominęłam Mikołaja. Mikołaja z nami tutaj nie ma, za kamerą jest Darek. Wymyśliłam, Remik, żebyś e, zwolnił Mikołaja.
No. Ja się z chęcią, z chęcią się odwdzięczę za ostatni film, który zrobiliście do mnie.
Mm.
E, a więc, a więc dawaj temat i ja pojadę z nim jak chcesz.
Także robimy mu pranka. No tak, no to y, robimy tak. Y, ja przychodzę do niego na dół do samochodu i mówię, że e, Mikołaj, no bo Remik jest zdenerwowany, ja widziałam, że byłam u ciebie, widziałam, że leży jakieś wypowiedzenie w ogóle, jakaś koperta, że no, no, a tak naprawdę będzie tam prezent dla niego, czyli dwie stówki, tak symbolicznie, taka premia.
Okej. Dobra. Dobra, ja nawet już przygotowałem sobie kartkę. Dobra. Mam karteczkę. Tak jak Karina powiedziała, Mikołaj będzie myślał, że jest to wypowiedzenie.
Mhm.
My oczywiście zamiast wypowiedzenia wsadzimy mu tak naprawdę premię świąteczną.
Tak.
E, I on otworzy, pomyśli, że dostał wypowiedzenie, a w środku będzie miał, no ile mu damy?
No z dwie stówki myślę.
No kurde, nie wiem, czy nie z pięć dych.
Pięć dych.
<laughs> Nie, dobra. Dwie stówki mu damy, słuchajcie, i będzie miał prezent, ale będzie na początku myślał, że to jest wypowiedzenie.
Tak, ja, ja jestem ciekawa jego reakcji w ogóle.
Myślę, że Myślę, że sprankować będzie go bardzo prosto z jednej przyczyny. Mikołaj co chwilę coś gdzieś spóźnia się, co, co chwilę robi jakieś kamery, zapomnie, zapomniał, dźwięk się nie nagrywa, yy, kartę zgubił w Hiszpanii, jak byliśmy i nie było filmów.
Bo dźwięk się nie nagrywa. No.
Co chwilę coś mu się wydarza, a więc on tak naprawdę pomyśli, że ja mówię prawdę, bo ja mu zacznę wytykać te wszystkie y, błędy, które popełnił w tym roku i on nie będzie miał tak za, naprawdę za dużo do powiedzenia.
Tak.
No ale dobra, słuchajcie, nie przedłużając, ma być to krótki, y, treściwy film. Y, Dareczku, idziesz z Kariną, szukasz Mikołaja, a ja się tu przygotuję merytorycznie, żeby go pocisnąć grubo, nie?
Tak, on jest na dole w aucie. No, dobra.
Mikołajku, Mikołajku, twój czas jest policzony.
Dobra, to lecimy.
O, słuchajcie, ja sobie tutaj odpalę taką kamerę ukrytą, bo Mikołaj tu gdzieś będzie stał, a więc żeby był po prostu nagrany.
Czekaj, nie, nie mam.
Co?
Zdenerwowany bardzo.
Co jest?
No, ja widzę jakaś kartka, jakiś dokument, to chyba jest wypowiedzenie.
No serio?
No tak, bo mówił mi właśnie, że ostatnio tyle wstop zaliczyłeś, że on naprawdę chyba...
No ale... No ale przecież z tobą tylko jedną chyba zrobiłem jakoś. W ogóle raz nie włączyłem mikrofonu.
Ale on mówił też, że z Dominikiem coś tam i, i w ogóle, że ty taki jesteś roztrzepany i ten... No nie wiem, on chce z tobą, on chce z tobą porozmawiać.
No jak na... Ale jak wypowiedzenie? Przecież jest koniec roku tej.
Był jakiś taki, wiesz, trochę...
Skąd ja mam? Jeszcze jest kwarantanna podczas... Y, y, ty, ty, a co, ty, ty coś gadał głupiego?
No był trochę zdenerwowany, nie? Na te twoje wtopy.
No nie gadajcie mi tak, co jest kurwa?
Mówił, że to, że to chwilę coś...
Zwalnia Mikołaja Hemerlinga w trybie Natychmiastowym. Natychmiast.
Przecież wiesz, że to była głupota i tylko dwadzieścia sekund nagrania straciliśmy, a nie, że cały film. Więc o co chodzi?
No nie wiem, musisz z nim porozmawiać. Na pewno cię wysłucha.
No.
Chyba.
Siema! Co jest, Remo? Cześć.
Jesteś, już jesteś, bardzo dobrze. No co jest?
Co ty piszesz, naprawdę?
Nie, nie, no spokojnie, no spokojnie.
No nie, bo Karina mi trochę powiedziała, że jesteś w kur... Bo to, że mikrofonu nie włączyłem ostatnio.
No dobra. Tak całkiem serio.
Nie, proszę cię.
Nie no, Mikołaj, no słuchaj. Dużo jest jakby, to nie jest niewłączony mikrofon. To jest, to jest kilkanaście wpadek w dwa tysiące dwudziestym roku.
No ale...
No Mikołaj, ja wiem, że korona.
Ale jak, ale wiesz, że robię tyle filmów dziennie, chyba z pięć filmów dziennie montuję, to jak, jak jedna wpadka mi wpadnie na tydzień, to takie małe błędy, czasem ortograficzne, czasem jakieś inne.
Pięć, dziesięć masz robić, k***a, pięć. Kto pięć dzisiaj? Pięć to sobie dzisiaj wiesz, kto może robić? Nie chcę mówić kto. Ten team cały. Yy, dwa. Nie wiem jak się nawet. Y, X, Team X. To oni mogą robić pięć, a my mamy robić, Mikołaj, dziesięć. Mamy zapierdalać normalnie. Jak my, jak my mamy robić?
No ale ja cisnę przecież z, z do, z, do Kariny wymyślam.
Dobra, ale nawet nie chodzi o te pięć czy dziesięć. Tu chodzi o te błędy, o te szczegóły. Karta w Hiszpanii zginęła.
No zginęła, ale odkupiłem tą kartę, oddałem tam.
No tak, ale tam były filmy nagrane.
I jeszcze tydzień, jeszcze dwa tygodnie dzwoniłem tam.
Po co? Miki, po co?
No Remo, proszę cię, no nie rób mi tego na koniec roku tej no.
Miki. Miki, bierz, bierz, bierz te zwolnienie. Bierz, przeczytaj sobie. Przeczytaj przy, przeczytaj przy, przeczytaj przy mnie na głos.
Nie chcę tego czytać tej, nie chcę, nie będę tego robił, wiesz, że wkładam serce w to, ale...
Przeczytaj. Przeczytaj na głos!
No k***a, co wy jesteście, ej!
Ja już nie mogłem, ja już się, ja, ja się co chwilę...
Co jest zaraz? Co wy jesteście tacy gnoje, jesteście jak nic!
Ja się, ja nie wiedziałem co zrobić, ja się zacząłem śmiać, ja dlatego zacząłem krzyczeć, żeby się kurde...
Ale on był przerażony, on był przerażony.
Ja p***ole tej było...
No naprawdę, przecież to jest moja jedyna praca.
A ja dziesięć, ale przecież to paranoja. Jak można zrobić nawet pięć dziennie? Przecież my pięciu nie robimy.
No ale czasem wiesz, są tygodnie, gdzie naprawdę napierdzielam, nie?
Trzy góra tej. Już cię nie chciałem, wiesz, tutaj ścinać. Trzy góra, jakie pięć? Kiedy pięć zrobiłeś?
No, tam trzy dni temu robiłem, tam miałem ten...
No ale... A ja dziesięć. No przedłużamy ci, przedłużamy ci kontrakt o kolejne trzy miesiące.
No robię czasem.
<laughs> Podziękuj Karinie, a nie mi.
Ale Kari,
Fajny pomysł, prawda?
No.
ale wy jesteście mongoły, nie?
No. Pamiętajcie jedno, wiecie co jest najważniejsze w ekipie? Przyjaźń musi być cały czas, lojalność musi być cały czas i musimy się szanować nawet jak już...
I wspierać nawzajem.
Tak jest, nawet jak już nie będziemy razem pracować.
Dokładnie.
O, a mam nadzieję, że długo będziemy. Tak cyk, pięknie.
Czyli lecimy nagrywać dzisiaj filmy, tak? Normalnie nagrywamy
Tak, normalnie
Lećcie, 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 lećcie
dzisiaj.
pracujesz.
Ale wy jesteście
nagrywać!
Dobra.
mongoły.
A ja tu...
Piszcie w komentarzach, którą osobę kolejną mam sprankować. I co, zapraszam Was do oglądania moich filmów i do zobaczenia.
Narazka!